Odcinek powstał przy współpracy z RedDevils kropka p l. Zapraszamy Was serdecznie do odwiedzenia ich profilu na Twitterze RedDevils podłoga P L. A teraz zapraszamy do odsłuchania odcinka. Cześć! Cześć, witajcie. Serdecznie gratuluję zwycięzcom nagród rzeczowych i chciałbym ogłosić, iż książka wędruje do użytkownika Mateusz Mulski siedem sześć osiem osiem, czapeczka klubowa została wylosowana Bartłomiejowi Milczanowskiemu, natomiast koszulka wędruje do użytkownika Bart Bart czterdzieści sześć szesnaście. Serdecznie gratuluję i proszę zwycięzców o komentarz pod którymś z naszych filmików, najlepiej ostatnim oczywiście, celem dogrania szczegółów. Dziękuję uprzejmie i jeszcze raz gratulujemy.
Cześć, witajcie w kolejnym diabelskim podcaście. Słyszymy się po meczu z Aston Villą, który zamyka nam serię gier przed kolejną przerwą reprezentacyjną. Cóż, samo spotkanie zdecydowanie dla koneserów. Maciej z takim zaangażowaniem yy, oglądał ten mecz, tak go ono pochłonęło, że zasnął i śpi do tej pory, a nagrywamy już kilka godzin po meczu, także dzisiaj jestem tylko z Patrykiem. No i cóż, plan na to spotkanie zrealizowany na pewno, bo ewidentnie tutaj naszym głównym celem było nie przegrać tego spotkania i to się udało. Zrealizowaliśmy to, te, te zadania. Ale jakim kosztem, Patryku? Już otwarte <laughs> pytanie na start. Witam Cię oczywiście serdecznie. Pytam o ten koszt, no bo jeżeli chodzi o to, co się działo w naszym ataku, to, to nic.
No cześć Olku i witam Was wszystkich przy okazji. No spotkanie na pewno ciężkie do oglądania, spotkanie z, z tych, na których chce się spać, <laughs> chce się spać i oczy się zamykają. Natomiast no co można powiedzieć, wyciągnęliśmy, wywieźliśmy z Birmingham remis dzisiaj. Zawodnikiem meczu został Jonny Evans. Mm, <laughs> Ciężko cokolwiek powiedzieć. Czwarte czyste konto Andre Onany, aktualnie lider w wyścigu o tą złotą rękawicę, ale także czyste konto z przodu. Bez w zasadzie gola, bez zagrożenia jakiegokolwiek. I to samo też można powiedzieć o Villi. Strasznie się zszokowałem, bo to chyba był najsłabszy mecz Aston Villi od dawien dawna i myślę, że, że kibice zespołu z Birmingham również by się ze mną zgodzili. Ciężki, ciężki mecz do oglądania, na pewno emocje, emocje gdzieś tam się schowały i, i nie mogliśmy ich, ich za bardzo przeżywać, także tych emocji było mało.
Nawet Jhon Duran nie strzelił nam bramki, <laughs> co też było pewnym rodzaju odstępstwem od tradycji, bo, bo zawsze jak Kolumbijczyk wchodzi z ławki Villans, to The Villans, to, to bramki strzela, także bardzo taki mecz, no można powiedzieć, że, że usypiający wręcz kibiców.
No, spotkanie z gatunku tych, które oglądając chcesz, żeby jak najszybciej ono się skończyło, ale niestety to jest tak, że one się właśnie najdłużej ciągną i przedłużają, wymęczają po prostu kibica przed telewizorem. Na pewno trzeba pochwalić naszą defensywę w tym spotkaniu. Wyglądało to lepiej niż w ostatnich meczach. Z jednej strony absolutnie, no jakby tutaj Aston Villa nie przekonywała, ale my też zrobiliśmy w tym aspekcie gry swoją robotę. Zaparkowaliśmy taki prawdziwy, klasyczny autobus jak za czasów Jose Mourinho. Bardzo głęboka obrona, ale też zwarta i kompaktowa w przeciwieństwie do wielu poprzednich meczów. Uprzykrzaliśmy im życie, wygrywaliśmy pojedynki. John Evans zawodnikiem meczu, tutaj faktycznie dobrze, że go wyróżniłeś. O tym, że Irańczyk zbiera takie noty po spotkaniu, no to niech każdy sobie odpowie sam, co to świadczy o, o samym spotkaniu, ale także w szerszym kontekście o formie pozostałych środkowych obrońców, którzy w tym sezonie no, nie, nie dojeżdżają, a tutaj wchodzi ten, który miał podawać piłki na treningu i wspierać młodzież i, i, i naucza. Uprzykrzaliśmy im to życie, neutralizowaliśmy ich, graliśmy bardzo, a to bardzo pragmatycznie. Nie dało się na to patrzeć, szczególnie zważywszy na fakt, że z przodu nie stworzyliśmy absolutnie nic sensownego. To był strzał z rzutu wolnego Bruno, był chyba najbliżej. Do tego dwie jakieś tam indywidualne akcje Rashforda, które wybronił Martinez. No i jeszcze było takie uderzenie z dystansu Anthony'ego po tym, jak ograł gdzieś rywala w bocznym prawym sektorze boiska i to, i to tyle. I to też nie były jakieś sytuacje niesamowicie wykreowane z dobrych pozycji i nie wiadomo co faktycznie. No tutaj poprzeczka, no to zawsze jest ta Bruno, zawsze jest blisko bramki. No źle to wyglądało, umówmy się, ale jak mówię, dla linii obrony w stosunku do tego, co mieliśmy ostatnio, można to w jakichś kategoriach pochwalić. Na pewno też oba zespoły jakby bardzo w tym meczu liczyły na ten jeden złoty moment, który ostatecznie nie nadszedł, czyli złapanie gdzieś przeciwnika w fazie przejściowej, wówczas kiedy nie jest on do końca jeszcze w tyłach przygotowany. Ten środek pola bywał taki po obu stronach otwarty, ale nic z tego nie wynikało, bo też ani jedna, ani druga strona nie ryzykowała. Zostaliśmy wywołani do tablicy pod ostatnim materiałem o brak krytyki dla formy Bruno Fernandesza.
Na pewno tutaj już oddając Ci głos, Patryku, Bruno w tym sezonie nie przekonuje i to w tym meczu, szczególnie te straty w pierwszej połowie, podtrzymuje niestety tą tendencję, prawda? Chyba że masz inne zdanie i może dzisiaj akurat to już Ci się jakoś bardziej podobało.
Nie, myślę, że, że, że zdanie mam takie jak od wielu meczy, czyli że Bruno w formie na pewno nie jest w tym sezonie i, i nie pokazał nawet namiastki z tego, co potrafi w żadnym yy, z tych już chyba dziesięciu nawet meczów, które zagraliśmy w tym sezonie, bo siedem w Premier League, dwa w, w Lidze Europy i jeden w Carabao, o ile się nie mylę. Jeśli się mylę, to mnie popraw.
Z matmy musiałeś, z matmy musiałeś mieć, Patryku, piątkę, bo świetnie to wyliczyłeś.
Tak? Oczywiście Matwis, tak? Matwis skończony, także coś tam umiem. <laughs> Natomiast mm, natomiast yy, zdecydowanie no tutaj nic, nic się nie poprawia. Yy, gra Bruno z meczu na mecz jest identycznie. Yy, no wiemy, że, że po tej ostatniej czerwonej kartce z Tottenhamem odwołaliśmy się i Bruno mógł dzisiaj zagrać. Yy, ta czerwona kartka została cofnięta, co warto też przypomnieć. Natomiast no, Bruno zdecydowanie nie pokazuje nic od początku tego sezonu. Na otwarcie z Fulham zmarnowane dwie stuprocentowe okazje. Później jedyne, kiedy miał taki przebłysk, to z Barnsley dwie asysty, ale to wiemy, wiemy z Barnsley, jak ten mecz wyglądał, z bardzo słabym przeciwnikiem. Warto podkreślić również siedem do zera, także tam, że tam każdy jakąś liczbę mógł zrobić. No i, i na razie Bruno wygląda, no można powiedzieć, myślę, że fatalnie i że to nie będzie żadne przegięcie. Myślę, że, że fatalnie Portugalczyk wygląda, natomiast ja dalej liczę na to, że ta, firma, ta, ta firma, <laughs> przepraszam, ta forma Portugalczyka, naszego kapitana się, się odnajdzie gdzieś, że Bruno ją, Bruno ją odnajdzie i, i znowu zacznie grać tak, jak nas do tego przyzwyczajał, bo wiemy, że nieraz miewał gorsze momenty już w United, gdzie, gdzie nie szło, natomiast zawsze się podnosił. Mam nadzieję, że będzie tak również i tym razem. Natomiast no chyba tak, tak wielu meczów pod rząd słabych w koszulce United nie miał, ale trzymamy na pewno kciuki za to, żeby wrócił. No ale tak, no trzeba, trzeba tu Bruno skrytykować, bo niestety fatalnie, fatalnie wyglądał już kolejny mecz z rzędu. Tak jak zresztą cała nasza gra w zasadzie ofensywna, może oprócz Rashforda, który tam oddał chyba ze dwa, trzy takie groźne strzały w kierunku bramki Martineza. Jak zawsze Garnacho też robił trochę wiatru z przodu, natomiast niczym to nie skutkowało za bardzo. No jesteśmy tacy w tym ataku, no jesteśmy, jesteśmy takimi impotentami z przodu, no, niestety trzeba to przyznać. Fajnie cieszy to, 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 to czyste konto w defensywie, natomiast no za dużo też bramek w tym sezonie nie potrafimy strzelać.
No, był w wyjściowej jedenastce Rasmus Højlund, więc to patrząc na tą zero-jedynkowość i ekstremum, o którym ostatnio lubiliśmy sobie porozmawiać na podcastach, zwiastowało to, że będziemy szukać właśnie bezpośredniej gry gdzieś za plecy obrońców i pójdziemy tutaj na całość, bo faktycznie mm, graliśmy zachowawczo, a jak gdzieś szukaliśmy ryzyka, no to po prostu licząc trochę na farta, że jak poślemy jakąś długą piłkę, właściwie taką typową lagę i to jest jakby bez przesady, bo to tak wyglądało w takim najbardziej prymitywnym ujęciu, no to może właśnie tam Garnacho Rashfordowi czy Højlundowi się uda coś e, zrobić i być może strzelimy gola, tak się nie stało. E, Duńczyk, jak zawsze to wygląda, no nie, nie miał za dużo podań, ale sam też swoim zachowaniem na boisku nie przekonywał, podobnie jak jego zmiennik Zirkzee. Słaba, słaba zmiana tutaj ze strony Holendra, choć też akurat z jego wejściem jakoś nastawienie do tego meczu się nie zmieniło. Do Garnacho mam jeden większy zarzut, zawalił kontrę w końcówce. Chwilę później jak tam Dalot miał taką interwencję, o ile można to nazwać interwencją, bo po prostu chyba Filogen, ten, ten taki młodziutki skrzydłowy Aston Villa strzelił akurat w jego, w jego plecy.
Możliwe, możliwe, tak.
Tak, tak, tak. Później mieliśmy szybko taką kontrę i tutaj Garnacho nie, nie zauważył.
Chociaż tam dobra interwencja Matiego Casha chyba, tak?
No,
Tam poda- próbował Garnacho podawać.
tak, tak, tak.
Tak.
Ale dużo było miejsca i czasu. Mógł to zrobić lepiej Argentyńczyk, moim zdaniem.
No zdecydowanie, tak, tak. Zgadzam się również.
Bruno na pewno nie, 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 nie przekonuje. Wymagam od niego wiele więcej, ale trochę zbrodnią jest to, że my go no, stworzyliśmy z niego taki twór, którego nie da się nawet zdefiniować w tej drużynie. Tutaj patrzę gdzieś w kierunku całego pomysłu na grę w ataku i kieruję zarzuty do trenera. Trenera, który, tak jak już mówiłem, swój plan na mecz zrealizował, to mu zadziałało. Nie chcę, ch- chciałbym zakończyć już temat spotkania, bo ono naprawdę było nudne i tutaj nie ma co o za wiele <laughs> nic do powiedzenia.
No,
Chciałbym cię tylko zapytać, o kogo jeszcze byś wyróżnił ewentualnie tutaj na plus oprócz Evansa za to spotkanie.
oprócz Evansa myślę, że w ogóle De Ligt po wejściu miał tam dwie chyba takie interwencje w polu karnym, gdzie, gdzie mogli zawodnicy Aston Villa sobie wypracować niezłą pozycję do strzału, także te dwie, inter- dwie interwencje jego do pochwały. Nie wiem szczerze, kogo mógłbym tu pochwalić, bo to niby fajnie wszystko, jeśli chodzi o defensywę, wyglądało kompaktowo i tak dalej, natomiast patrząc na, na grę tak stricte jakby to powiedzieć tak ogólnie patrząc o, na grę. No to, to, to był to obrzydliwy mecz i tutaj też ciężko kogokolwiek wyróżnić po takim spotkaniu.
No to był to obrzydliwy mecz.
No na pewno ten Jonny Evans jest zawodnikiem, którego można wyróżnić. Myślę, że Marcus Rashford yy, też yy, moglibyśmy go wyróżnić, jeśli chodzi o, o tych zawodników ofensywnych, bo próbował coś tam yy, zagrozić bramce Aston Villi. Yy, natomiast czy jeszcze kogoś bym wyróżnił? Nie wiem, czy jeszcze kogoś bym wyróżnił. Yy, Ciężko, ciężko, ciężko nawet pochwalimy jakiegoś środkowego pomocnika, mimo że Mainoo i Eriksen w miarę dobrze spisywali się w wyznaczonych rolach. Tak ciężko mi kogokolwiek po, mm, pochwalić, bo mm, po prostu mm, oni mają pewne, pewne takie rzeczy, które można by było uwydatnić, pewne, yy, pewne umiejętności, natomiast no, my tego nie robimy, bo oni byli zmuszeni, że albo do, albo do obrony w miarę nisko, jeśli chodzi o tą pomoc, no albo przy ataku, no to dosłownie była kwestia kilku podań i też nie można było ich za bardzo wyróżnić. No Andre Onana jedna chyba tam dobra taka interwencja, gdzie z daleka uderzał Rogers, o ile się nie mylę. Natomiast też no, nie miał zbyt dużo roboty Kameruńczyk. Ciężko, ciężko tu chyba wyciągnąć kogoś jeszcze yy, na plus. Natomiast chciałbym też, Olku, zadać takie pytanie, jeszcze już kończąc o tym meczu.
No.
Yy, czy, no, bo powiedziałeś, że Ten Hag spełnił, nie? Założenie, wywieźliśmy remis z ciężkiego terenu, natomiast czy my przy tak słabo grającej Willi powinniśmy grać o remis, nie? I czy my w ogóle na, yy, na stadionie Aston Villi yy, powinniśmy tam grać kiedykolwiek o remis? No, no myślę, że mimo tego, że Villa jest teraz lepszą drużyną, to i tak powinniśmy, nie? Tam grać o trzy punkty, a no wyglądało to tragicznie, nie?
Znaczy, to nie chodziło o moje oczekiwania postawione co do zespołu, tylko to, co trener sobie założył, nie?
Nie, no tak, ja, ja, ja wiem. Tylko też takie... Tak, tylko wiesz, rzucam takie pytanie na wiatr, nie?
Sam. No bo tu jakby podejście do meczu było ewidentne, nie?
Czy tak, tak powinno być, bo...
Nie no, to odpowiedź jest oczywista, że nie, że już po tylu latach pracy nie powinniśmy do tego spotkania podchodzić jak do jakiegoś dwumeczu w fazie pucharowej, gdzie w pierwszym spotkaniu mamy korzystny wynik, rywal jest dużo, dużo cięższy, my jesteśmy w ogóle jakimś underdogiem i będziemy tutaj w tym właśnie rewanżowym spotkaniu za wszelką cenę się po prostu bronić i zrezygnujemy właściwie z fazy gry w ataku. To jest troszeczkę żenujący obraz, patrząc oczywiście na szerszą perspektywę, czyli to, o czym mówimy już od wielu odcinków. Mamy tu na myśli to, jak drużyna się nie rozwija, ile trener wydał na transfery oraz ile już w klubie zostaje. No nie, to nie jest spotkanie też, po którym myślisz sobie, że to, to idzie w dobrą stronę, bo nie idzie, ale pytanie, czy to zadowala Ineos, no bo wiemy, że i o tym pisali akurat poważniejsi dziennikarze, że jest gdzieś takie okienko trzech meczów, gdzie nowy pion sportowy mówi trenerowi sprawdzam, tak? Chodzi o spotkanie z Tottenhamem, Porto i właśnie Aston Villą.
Pytanie, co oni wyciągną. Oczywiście o, o ile w ogóle tutaj trener jest pod jakąkolwiek szczegółową obserwacją, bo jednak jak były te plotki w poprzednim sezonie pod koniec, gdzie mm, też w nie byli zaangażowani dużo poważniejsi dziennikarze niż teraz, mówię akurat o kwestii zwolnienia, a więc nie tyle samego tego okienka na mecze takie jeszcze ostatniego zaufania, no to akurat Erik powtarzał cały czas to samo, czyli że codziennie rozmawia tutaj z tymi decyzyjnymi i czuje ich wsparcie oraz zaufanie. Wtedy mm, nawet zastanowiliśmy się na podcaście, na ile on nie idzie wa-bank, bo te doniesienia były tak aktywne, a jednak czas pokazał, że, że tak rzeczywiście w jakimś sensie musiało być, bo trener został. Jakby start sezonu jest oczywiście żenujący i ten, ten, ten mecz tylko to potwierdza. Ja to mówię też o tym pla- planie na spotkanie, wiesz, z taką trochę przekorą i yy, ironią yy, skierowaną w stronę trenera. Niemniej yy, o kwestii jego zwolnienia nadal nie napisał jakiś taki większy, poważniejszy dziennikarz należący do grona tych lepiej poinformowanych. Właśnie raczej była kwestia tego, że może, jeżeli te mecze nie będą przekonywały, zarówno jeżeli chodzi o wyniki, kwestie gry, co się stało, to istnieje taka szansa, że zostanie zwolniony. Ale doszedł z może też nie najwyższej rangi mm, źródła nowy kontekst. Mówię tutaj o tym, co pisał wczoraj, e, czyli w sobotę przed meczem Mulok z Mirrora i chciałbym, żebyś przytoczył te takie nowe doniesienia w kontekście Ruuda van Nistelrooya, bo to może mieć swoje znaczenie przy całej sytuacji, ewentualnym zwolnieniu lub pozostaniu Erika ten Haga.
No tak, tak.
Jak mógłbyś tutaj słuchaczom te, te wieści przedstawić?
Yy, tak, przedstawię oczywiście. Wczoraj wieczór, yy, tak jak już Olek zresztą powiedziałeś, wyszedł artykuł yy, pana Mullocka z gazety Mirror. Yy, I te, te, te wieści są takie, że, że Ruud van Nistel, van Nistelrooy yy, z pewnością zostałaby mu zaoferowana praca jako yy, trener tymczasowy, yy, jeśli Erik ten Hag zostanie zwolniony. Natomiast Ruud van Nistelrooy jest zmartwiony tym, że będzie postrzegany jako ktoś, kto Erika ten Haga zdradził. Też jakieś źródło w Holandii powiedziało Mullockowi, że Van Nistelrooy jest bardzo takim mężczyzną z zasadami i, i po prostu on się czuł zdradzony w Eindhoven, kiedy był trenerem P S V. No i bałby się właśnie, że, że będzie tak postrzegany, gdy objąłby pracę po Eriku ten Hagu. Natomiast była również informacja, że <clears throat> właśnie jest między Ruudem van Nistelrooyem a Erikiem ten Hagiem pewna, pewna taka, jak, jak to, jak to powiedzieć, tension, <laughs> napięcie, o, napięcie między Ruudem van Nistelrooyem a Erikiem ten Hagiem, właśnie ze względu na to, na te krążące plotki. Panowie się niezbyt dogadują. No i była też informacja podania, na, że będzie to kosztowało około piętnaście milionów funtów, jeśli United zdecyduje się Ten Haga zwolnić. Było dziś taka dosyć wymowna sytuacja w trakcie meczu, mogliśmy ją zobaczyć na ekranach, kiedy Ruud van Nistelrooy kłócił się z Erikiem ten Hagiem, zdecydowanie tam chyba się nie zgadzali ze sobą pod jakimś, o, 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 jeśli mówili tam o jakiejś rzeczy, podejrzewam taktycznej, bo pokazywali również na boisko i nie zgadzali się ze sobą. No i można, i przez pewien, pewien moment było, było to tak widoczne, że, że chyba, yy, chyba panowie normalnie zaraz sobie skoczą do gardeł. No nie stało się tak, aczkolwiek była, była taka, yy, taka scena. Aha, no i jeszcze było, było, było info, że w trakcie tygodnia Erik ten Hag pozwolił jakiejś holenderskiej ekipie firmowej, filmowej wejść na Carrington i, i porobić jakieś ujęcia, jakieś, jakiś film nagrać, kiedy René Hake prowadził trening. No i to właśnie podobno René Hake jest postrzegany jako ten, ta prawa ręka Erika ten Haga.
No i to jest nowe światło. Faktycznie dobrze, że wspomniałeś o tej mm, sytuacji z meczu. Na pewno tutaj tabloidy i te mm, gazety y, będą różnego, y, różnej rangi, będą się rozpisywać, choć wiadomo, no, jak, jak to w życiu. Zawsze w zespole są jakieś spięcia. Być może nie ma tutaj sensu tego rozdmuchiwać, a może jest jakieś yy, i właściwie zmaterializowało się to ziarenko prawdy z tych yy, doniesień. Natomiast to, co istotne, gdyby Ruud miał ewentualnie nie zgodzić się na objęcie posady trenera tymczasowego ze względu na jakieś kwestie swoich wartości, no to ucieka Ineosowi ta opcja, którą wielu, w tym my, traktowało jako mm, no dość sporą taką sytuację z dość sporym procentem prawdopodobieństwa i nawet taką romantyczną, nostalgiczną historię, że jak nie wyjdzie Erikowi, no to przynajmniej będzie tutaj nasz były napastnik, który, który mógłby poprowadzić drużynę do końca sezonu. A jeżeli sam, sam zainteresowany nie byłby takim rozwiązaniem sytuacji właśnie zainteresowany, to ucieka opcja trochę trenera tymczasowego. Nie wiem, może trzeba by było uciekać, uśmiechać się znowu do Solskjaera, a tak naprawdę to zmierzam po prostu do tego, że trzeba byłoby szukać prawdopodobnie trenera na stałe już podczas tej przerwy. Jakie będą decyzje, tak naprawdę nie wiemy. Tutaj The Athletic pisało o tym, że we wtorek, ale także już jutro mają być jakieś spotkania tych, którzy o tych sprawach będą decydować, więc myślę, że nie będziemy jakoś wróżyć z fusów. To, co jest warte podkreślenia, to fakt, że z takiej strony podcastowej, że na pewno nagramy, gdyby coś miało się dojść do zmiany trenera, nagramy jakieś podsumowanie zbiorcze informacji, które pojawiają się w mediach o następcach. A z perspektywy tego, co warto podkreślić, no to, że Erik pobił swój rekord z tamtego sezonu i, i zaczyna tegoroczną kampanię jeszcze gorzej. Po dziesięciu meczach mamy tylko trzy zwycięstwa. Warto podkreślić rywali, bo to jest tylko Fulham, okej, ono, oni mają nieźli, nie, niezły sezon. Jest to nieprzyjemny ogólnie rywal, no ale oprócz tego jest Beniaminek z Southampton, a także ta wygrana pucharowa z wielkim Barnsley, którego nazwy klubu baliśmy w ogóle się wymieniać na podcaście pomeczowym i tylko podkreślaliśmy kwestię tego, że ten mecz nie będzie de- de- determinujący raczej w ocenie całości funkcjonowania drużyny i tak na ten moment się stało. Po siedmiu rozegranych kolejkach mamy raptem osiem punktów. Ostatni raz tak źle było akurat wtedy, kiedy Sir Alex Ferguson zajmował ostatecznie trzynaste miejsce, ale to był ten sezon, kiedy wygrał też F A Cup, więc jakby pod tamtą kampanię Szkota ubieraliśmy w jakieś narracje ewentualne, nie mówię o nas, ale kibice, część kibiców, no to mówią o poprzednim sezonie Ten Haga, że to było takie nawiązanie właśnie do tamtej kampanii Fergusona, a teraz zaczynamy tak źle jak nasz wielki, wybitny trener wówczas, no i jest tragicznie, jeżeli sobie spojrzymy na całokształt. Nie będziemy się powtarzać, Patryk, bo na ostatnich podcastach mówiliśmy sobie dość detalicznie i szczegółowo, wylewaliśmy z siebie, jak tu nic nie działa tam, więc nie chciałbym, żebyśmy się w tej chwili powtarzali, bo wiesz, no też po prostu musimy czekać na to, co się wydarzy właśnie w poniedziałek oraz wtorek. O ile cokolwiek się wydarzy, no ale właśnie tutaj może być też potwierdzenie i danie więcej czasu trenerowi. Na pewno, jeżeli faktycznie de- determinujące miały być wyniki w tych trzech meczach, to ich nie ma. Jeżeli miała być poprawa gry, tej również w żadnym wypadku nie ma. Dalej wygląda to bardzo słabo, chociaż faktycznie trzeba podkreślić to, że defensywa w tym meczu z Aston Villą wygląda lepiej niż ostatnio, przy jednoczesnym zrezygnowaniu absolutnie z chęcia zagrożenia rywalom. Masz tutaj jeszcze jakieś swoje przemyślenie co do tej całej sytuacji z posadą Erika ten Haga, czy będziemy sobie już po prostu powoli kończyć i poczekamy na rzeczony rozwój wydarzeń?
No chyba, chyba jedyne, co nam pozostało aktualnie, to właśnie czekać na rozwój wydarzeń. Powinno być informacja Oficjalna, jeśli dojdzie do zwolnienia, powinna najprawdopodobniej być poniedziałek, wtorek, środa. Natomiast jeśli chodzi o, jeśli Erik by pozostał, no to zapewne oficjalnej y, informacji z klubu nie dostaniemy, ale myślę, że wtedy jakiś większy dziennikarz, y, Ornstein czy, czy Fabrizio Romano potwierdzą to, że Erik ten Hag jeszcze w klubie zostanie, także, także mm, niezależnie od tego, co, co się wydarzy i jaką decyzję Ineos podejmie, myślę, że y, myślę, że będziemy tą informację mieli mniej więcej nakreśloną. No i chyba pozostało nam tylko czekać. No, poprawy nie widać ani w grze, ani w wynikach, tak jak mówisz, a, a po prostu jest, mam wrażenie, że tylko się w tym rozwoju cofamy, także no nic, czekamy i, i trzymamy kciuki, żeby Ineos podjął jak najlepszą możliwą decyzję.
No, nasze, nasze zdanie tutaj znacie, nie wyobrażamy sobie za bardzo dalszej współpracy z Erikiem ten Hagiem, z tego względu, że on po prostu konsekwentnie nie pokazuje, jakoby ten zespół miał iść nie tyle w jakimś dalszym kierunku, tylko już jakimkolwiek kierunku. No i, i, i po prostu nie mamy jakichś od niego, od tego jak się prezentuje drużyna, jak on nią zarządza, chociaż naiwnych, mniej lub bardziej przesłanek, że może być lepiej, ale tutaj obaj się chyba zgodzimy, że jeżeli zwalniać, to teraz nie ma sensu dawać jakichś właśnie takich naiwnych jeszcze drugich, trzecich szans, bo po tej przerwie reprezentacyjnej kalendarz dla ewentualnego nowego trenera, czy to tymczasowego, czy już stałego, byłby dość łatwy, a później następna przerwa w listopadzie, a gdzieś już z początkiem grudnia nam się pojawia no, cięższe, cięższe wyzwania, nie? Więc tutaj jeszcze Cię dopytam, czy zgodzisz się ze mną, że no, jak zwalniać, to bez sentymentów teraz.
Tak, no zdecydowanie zgadzam się, że, że jeśli mamy zwalniać Erika ten Haga, to teraz, bo, bo później ten, ten, ten kalendarz jest zdecydowanie łatwiejszy i co z tego, że wygramy jeden, dwa czy trzy mecze, jeśli później powiedzmy yy, gra nadal będzie tragiczna, a, a my tylko się nabierzemy znowu na, na Erika, bo, bo wygraliśmy kilka spotkań. Nie no, no jeśli, jeśli zwalniać to teraz i, i zresztą powiedział to chyba Dimitar Berbatow lub jakiś inny ekspert w studiu po meczu, że jeśli Ineos podejmie decyzja, podejmie decyzję o pozostawieniu Ten Haga i, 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 i będą chcieli wykazać trochę więcej cierpliwości, no to będzie w zasadzie takie odkładanie zwolnienia, bo w zasadzie to zwolnienie jest nieuniknione, można powiedzieć, bo jeśli coś przez tyle czasu nie działało, to, to chyba nie ma szans na to, że, że nagle to zaskoczy, nie?
No zdecydowanie, to, to nie zażarło od początku tamtego sezonu. To nie jest mała próbka, to jest już <laughs> zajebiście duży okres czasu, w którym jesteśmy po prostu w takiej fazie, w której e, raz nam coś się uda, częściej, e, znaczy rzadziej niż częściej, przepraszam, a właśnie w, niestety z większą powtarzalnością jesteśmy albo średni byle jacy, albo gramy fatalne e, mecze. Nasze takie bardziej emocjonalne, ale też merytoryczne kwestie, zarzuty do Ten Haga są w poprzednich odcinkach, nie będziemy tego powtarzać. Dziękuję Ci, Patryku, za dzisiejszy epizod. Tak jak mówiłem, trzymamy rękę na pulsie. Gdyby, gdyby pojawiły się kwestie zwolnienia, to będziemy mówić o, no, no, nagrywać po prostu jakieś nasze przemyślenia o tym, kto mógłby tu przyjść. Omówimy sobie w formie choćby szeptanek, czyli programu właśnie zajmującego się, w którym zajmujemy się przytaczaniem plotek transferowych, kogo tam wymieniają dziennikarze ci lepiej poinformowanej. Jeżeli nic się nie zmieni, to ewentualnie nagramy, gdyby pojawił się na przykład statement, jakaś wypowiedź, czy to Omara Berrady, czy Dana Ashwortha, w którym oni powiedzieliby, dlaczego dają Erikowi jeszcze więcej czasu, a na pewno taka argumentacja byłaby bardzo ciekawa, bo nie tylko my, wielu kibiców, wielu ekspertów, wielu dziennikarzy, wielu też naszych byłych piłkarzy coraz, <laughs> coraz bardziej nie, no, nie widzi po prostu jakichś przesłanek, że ma być lepiej. Pozdrawiamy standardowo Macieja, dziękujemy wszystkim słuchaczom. Dawajcie znać w komentarzach, jak bardzo wymęczyliście się tym meczem, bo szacunek dla każdego, kto dotrwał do końca, to było nie lada wyzwanie. I słyszymy się w następnym odcinku. Dzięki.
Dziękuję Tobie, Olku, za tą rozmowę i dziękuję Wam, słuchacze, za, za odsłuchanie y, całego odcinka. Y, jeszcze raz przypominamy o konkursie, bo dalej nikt się nie zgłasza. Y, niesamowita sprawa, naprawdę. Jeśli, jeśli słuchacie, to sprawdźcie u nas na kanale, po prostu tam są posty y, społecznościowe i tam, tam są oznaczeni y, trzej zwycięzcy z losowania. Zapraszamy również na naszego Twittera UnitedVoice kropka p l, na Twittera chłopaków, z którymi współpracujemy, RedDevils kropka p l oraz na naszą grupę facebookową Manchester United kropka p l, bo fanpage dalej jest po prostu poza naszą kontrolą. Trzymajcie się i cześć.